Szacunek <laughs> dla Polski, ale nie pretenduję na żadną z waszych dziewczyn. Także tutaj spokojnie. I wyjeżdżałem z kraju, bo chciałem po prostu, szukałem lepszego życia dla siebie. I w sumie na samym początku planowaliśmy z żoną, że to będzie jakby jako start, bo wtedy, w tamtych czasach to było trudno dostać jakieś wizy, to trzeba było gdzieś komuś tam zapłacić, jakoś ogarniać jakieś papiery, dokumenty. Bardzo dużo było przeszkód, żeby wyjechać w ogóle. I to było, było najlat, najłatwiej było wyjechać do Polski tak naprawdę. I tutaj wyjechaliśmy. A planowaliśmy sobie, że później pojedziemy dalej, gdzieś tam dalej, nie wiem, Skandynawia, gdzieś może, może Szwecja, może Dania, tak sobie za jakiś czas. I właśnie tutaj w jednym filmiku chyba za bardzo, za, za dużo chcę powiedzieć. <laughs> Wiza była u nas na pół roku i za te pół roku tak naprawdę